Cześć, jestem Paweł z Krakowa. Moim hobby jest majsterkowanie i praca w drewnie, ale czasami trzeba wykonać jakiś remont. Dlatego dzisiaj zaprezentuję Wam mieszarkę akumulatorową firmy RYOBI RPM18X, zasilaną akumulatorem 18V z serii ONE+. Zestaw mamy bez akumulatora. W samym zestawie instrukcja, kluczyk do uchwytu oraz samą mieszarkę. Mieszarka wyposażona jest w silnik bezszczotkowy, uchwyt narzędziowy ze stali hartowanej do 13 mm średnicy, uchwyt do przechowywania kluczyka mamy tutaj. Urządzenie posiada dwa tryby mocy pracy. Jedynka jest słabsza, na dwójkę mocniejsze, jak mamy większe mieszadło. Tutaj mamy regulację prędkości obrotowej. Jedynka do 300 obrotów na minutę, dwójka do 500 i na trójce do 800 obrotów na minutę. Waga samego urządzenia bez akumulatora to jest 3,1 kg. Co należy jeszcze podkreślić, jest to urządzenie z serii HP. Tutaj ten napis jest fajny, ogumowany. Z tej strony tak samo. Uchwyty też są ergonomiczne, ogumowane. Nie będzie się ślizgać nawet przy mokrych rękach. Wszystkie przyciski są uszczelnione, ogumowane. Tutaj mamy przycisk w środku, jest na nim guma. Te tutaj tak samo są chronione osłoną gumową. Mamy tryb pierwszy, przyciskamy blokadę. Regulacja odbywa się także płynnie przez wciśnięcie wyłącznika. Dwójka i trójka. Przełączając te ustawienia, nie widać różnicy w obrotach, dlatego tak jak mówiłem, że to jest przełącznik mocy.
Na dwójce po prostu urządzenie ma większą moc. Z podstawowego omówienia to już wszystko. Zapraszam Was na mój remont, gdzie pokażę, jak to urządzenie pracuje. Jak widzieliście na testach, mieszarka świetnie sobie radziła przy każdej prędkości i na każdym biegu z tym małym mieszadłem. Tam mieszałem wtedy beton, więc wiadomo, beton jest trochę luźniejszy niż kleje. To mieszadło ma średnicę około 7 cm. Natomiast później przeszedłem na takie spore mieszadło. To jest raczej mieszadło do mieszarek zasilanych z sieci. Średnica 12 cm. No i tutaj na teście mieszałem klej gipsowy. Wiadomo, jest to gęste, klejące i z takim dużym mieszadłem i tak sobie poradziła ta mieszarka. Ja jestem pod dużym wrażeniem mocy tej mieszarki. Dobrze się nią pracuje i polecam każdemu, kto robi remont, czy to w domu, czy w mieszkaniu, także na budowę. Jest solidnie wykonana, pewnie i wygodnie się ją trzyma. Ma się pełną kontrolę nad mieszadłem. Jest zasilana akumulatorem, dzięki czemu nie plącze nam się nigdzie przewód zasilający. Dzięki za uwagę, cześć.